Jesteśmy już prawie na wykończeniu. Wszystko mi się podoba. Nie ma ludzi zdrowych, są tylko niezdiagnozowani. My dalej niezmiennie na Hayling Island w Anglii. Jak widać, nie jesteśmy na wodzie, tylko w takim miejscu, gdzie się wszystko remontuje. Nie mogę stanąć koło Seraphim, bo tam strasznie ktoś hałasuje i nie będzie mnie nawet słychać. Więc generalnie jesteśmy tutaj. Łódka miała być gotowa w grudniu zeszłego roku. Jest nowy sezon, lato i dalej nie jest gotowa. Trochę im zeszło, ale jesteśmy już prawie na wykończeniu. Będę teraz ją nakładać wosk i będziemy ją polerować, będzie ładnie błyszczeć. Ma mieć piątek, za 2 dni będzie mieć zakładany maszt albo sprawdzany. Będzie jeszcze mieć domalowane w piątek resztę miedzi antifoiling, antyporostówką i to musi schnąć tydzień. I wtedy dopiero możemy wyjść na wodę. No zejdzie trochę, zejdzie. Ale no, kto ma łódkę, to wie, że to roboty jest zawsze dużo. Ale jaka będzie wyremontowana, a będzie piękna. Ona już jest piękna. Zresztą zobaczcie sami. Prace nadal trwają, jak widać. Nie ma zmiłuj. Ale napis już jest. Tam, o, o. Tak wprost, to jest przygotowanie do tego, że ja mam prowadzić.
Ja co ich tam, wiesz, żeby widziałaś z tyłu, prawda?
Zastanawiamy się, czy nie przywiązać ich dookoła. Ale co to pomoże na autostradzie? A muszę prowadzić, bo Rysiu ma atropinę w oczach, więc jeszcze przez 5 godzin nie może prowadzić, więc będę ja. Drżyj się narody.
To jest tutaj tutaj przywiązać.
Ja spoko zawsze bardziej zobaczyć lusterka boczne.
Tutaj też przywiązać.
Chyba. <laughs> Właśnie o to mi chodziło. Także się cieszę, że wierzysz w moje umiejętności.
Tak, lepiej, bo będziesz widziała lepiej z tyłu.
Tak. Nie, żeby to była niewiara w moje umiejętności, ale wiecie, oni tu jeżdżą po złej stronie, wszyscy.
Nie.
A na rondach to w ogóle jest cyrk. <laughs> Boję się okropnie. Ale chyba nie mamy wyjścia, musimy jechać. Tak. Żegnajcie.
Serafin jest tak podniesiona wyżej. Chodziło o to, żeby pomalować kil. Kil jest wyciągany. Jak ona była niżej, to po prostu kil był częściowo w środku i pomalowali tylko tyle, ile wystawało. Więc teraz będą malować wreszcie cały kil. I wtedy jeszcze musi tydzień, 7 dni być tutaj. Co trochę szkoda, bo tracę drugi tydzień żeglowania, no ale kil będzie pomalowany.
One there.
Yeah.
Obviously, there's something up in here.
Yeah, it's rubbing.
Because if you look, you got...
Yeah. It's rubbing.
Yeah. And obviously it's taken a chunk.
Slightly.
It wasn't corroded, it was just obviously something rubbed and decided it was going to mangle it.
Yeah. Lots of mud in there.
Yeah. But everywhere's keyed up that needs to be keyed up.
Podobno lepiej nie szukać dziury w całym, ale Rysiek zauważył mały otwór w kadłubie spowodowany korozją. Trzeba go zaspawać.
Yeah.
And then the next one.
Yeah. No, that's okay. That's nice like that.
I w ten sposób Serafin ma pępek na boku.
I've got a hand one if you want it. It doesn't strip it, does it?
This doesn't look okay.
Huh? Better by hand, no?
Pływy nie przestaną mnie fascynować, zwłaszcza tutaj. Ta marina wysycha całkiem. To znana Wam już łódka Wind Travelers Spellbound of Narnia. Przypłynęli dzisiaj z pewnymi problemami. Marina wyznaczyła im kompletnie niedostępne dla jachtu z ich zanurzeniem miejsce. Ta rysa w błocie to ślad po ich kilu. I nawet gorzej, płetwie sterowej.
Wiesz, wróciłem i mówię, no tu są.
Ale ja mówiłem, 1.5 mieliście.
Tak właściwie to tak, o, tak zaryli. A to było jeszcze najgłębsze miejsce, żeby mogli stanąć. Znowu suchego przestwór oceanu. Brytyjczycy mówią, że co jest najważniejszą rzeczą, jak wjedziesz na mieliznę? No co jest pierwszą rzeczą, którą trzeba wykonać? Oni zawsze mówią, podnieść francuską flagę. No nie lubią Francuzów, więc jak już ma być wstyd, to niech jest wstyd Francuzom, nie? Patrzcie.
Gość nie dopłynął. Ja się nie doczekał. Po prostu nie wlazł, osiadł na mieliźnie i co? Ha, ha, ha. No może holenderska, nie. Francuska na pewno. Wiedział, jak się zachować. Przygotowanie do wyjścia. Liny to pikuś przy tych płyciznach tutaj.
Pójdziesz?
No.
I to ten dziób pójdzie od razu tak o i pójdzie do przodu.
No być może, ale wiesz, problem jest taki, że tutaj jest krótko, tylko na temat.
Ale.
Ostatnie ustalenia, a ja chcę Wam pokazać, ile tu teraz wody. A właściwie musicie mi uwierzyć, że jest wystarczająco, żeby wypłynąć. No i gdzie ten suchy przestwór? Uwaga, jesteśmy w bardzo niebezpiecznym miejscu, wiecie. Tu się tylko wchodzi. <laughs> Takie po prostu, jak to w bajkach, takie oczka. Wszystko mi się podoba. Zobaczcie. Ja wiem, że to nienormalne, że się jako kobieta zachwycam takimi rzeczami, ale patrzcie, no patrzcie. Jo. Bo jakie wincze. No nie, no nie, no nie. Szok. Się powinnam sukienkami rajcować i butami.
And what size is that? Have you got 3 mil on that?
Sorry.
What thickness do you recommend? Hmm? Dobra. It's a trap. So this is £8.99. If we walk out of here without spending £100, it'll be a miracle.
JD 00.
Tak to właściwie wygląda, nie? Wpada się pod sznureczek. Aha. Złapał trop. <laughs> Nie dobrze za nimi. Wyczuli zwierzynę, lecą po prostu. Polowanie w trakcie.
Ah, that's the one.
Like that.
Brilliant. Okay, I've got an idea. In fact, I might just need a circle. Have you got a circle anywhere?
Yeah, I've got those, yeah.
Yeah? Where should I put that? That's there, yeah?
Yeah, just there, yeah.
Okay, to mamy to. Teraz.
<laughs> Jeszcze?
Tak jeszcze. Nie, nie, nie. Tak. Nie.
Padła męska decyzja, że wystarczy. Zobaczymy. <laughs> Jeszcze musimy przejść przez cały sklep. Idzie nam dobrze. Coś gdzieś nie.
Lovely.
Okay.
Tylko tyle.
£11 only.
Tymczasem w teatrzyku na górze takie przedstawienie. Gdzie mój popcorn? I co, drodzy Państwo, ci, którzy mają problemy z parkowaniem, no? Przemieszczanie takiego cuda to jednak nie tak łatwa sprawa. Łatwiej było, gdyby mieli taki ogromny crane, taki dźwig. No tak, traktorem to trochę jest kombinowania, nie?
Keep coming.
No to jest co? To. Antena jakaś. Ja. No tak, podobno. A potem się być moc żagiel. No i nagle seraphim przy tym monstrum taka malutka, to prawie 13 metrów, 12,69 czy jakoś tak. Także no mała nie jest. Ale wszystko zależy od porównania. A? Rysiu dzisiaj założył te druty. Jak one się nazywają? Może mi ktoś podpowie? Wczoraj jeszcze podciągnęliśmy kotwicę. O! Światło nawigacyjne przednie założył, tylnie chyba też, bośmy szukali oprawy, więc pewnie też. Ja wymyłam takie gąbki, które są we wszystkich tych lokerach. Jak się lokery nazywają? Ja wymyłam gąbki do różnych schowków, bo to wszystko jest te aluminium by się tłukło, jakby tam jakieś rzeczy latały. To jest jedna rzecz, a druga rysowałyby, drapały, obijały, więc są takie wyłożone takimi gąbkami. I to było, jakie tam było brudne, więc wypucowałam wszystkie takie chodniczki do różnych szafek, szafeczek. Wypucowałam też tratwę ratunkową. Jakby nam miała życie ratować, to niech przynajmniej ładnie wygląda. No co, bielusia. Ktoś powie, że nieważne, dla mnie ważne.
Butle też umyłam. Nie ma ludzi zdrowych, są tylko niezdiagnozowani. Jakby się kto dziwił, to auto dalej pełne. Gdzie my to wszystko teraz zmieścimy, to nie wiem. <laughs> Codziennie zapakowane tak po prostu po dach. To są panele solarne. Ciągle coś przywozimy, ciągle czegoś ważnego brakuje. Wszystko, co przywleczemy, trzeba gdzieś upchnąć. Wywozić z powrotem nie chcemy, bo jeszcze się może przydać. A już na pewno będzie potrzebne następnego dnia, jak wywieziemy. A teraz, jak już upchnięte, upakowane, to zaczyna się szukanie. Gdzieś to widziałam. W tym wszystkim cieszy bardzo odrobina normalności. Światełko w tunelu. Kabina dziobowa. Wiszących kabli z masztu w mesie nikt nie zauważył. To tyle na dzisiaj. Wracamy do roboty. Jak się podobało, to łapka w górę, proszę. Do następnego. Pa!